Budzimy zabytki. Zaprasza Adam Musiuk.
Budzimy zabytki i w ramach budzenia zabytków poproszę, żebyście Państwo teraz wyciągnęli swoją prawą dłoń. Ja Państwa wezmę za tą dłoń, za tą rękę i pójdziemy razem na spacer po uliczkach Brańska. To miejsce, które łączy bogatą historię z naturalnym pięknem okolicznych terenów nad rzeką Nurzec. Brańsk ma za sobą tysiące lat osadnictwa. Pierwsze ślady człowieka w tej okolicy sięgają schyłkowego paleolitu, czyli około dziesięciu tysięcy lat temu. W okolicach miasta odkryto liczne stanowiska archeologiczne, które potwierdzają ciągłość osadnictwa. Wśród najcenniejszych znalezisk można wymienić neolityczne groby z kultury amfor kulistych, mające około pięciu tysięcy lat oraz skarb ozdób brązowych z kultury łużyckiej sprzed dwóch i pół tysięcy lat. Historia już samego miasta Brańsk jest równie fascynująca. Na wschodnim skraju miasta znajdziemy uroczysko Kumat. Miejsce, gdzie w tysiąc dwieście sześćdziesiątym czwartym roku miała miejsce bitwa wojsk polskich pod dowództwem księcia Bolesława Wstydliwego z Jaćwingami. Zaczątkiem miasta było średniowieczne grodzisko zwane Zamczysko, które powstało w dziesiątym lub jedenastym wieku i teraz sobie tam pójdziemy. Trzeba tak troszeczkę wyjść za Brańsk, przejść się alejką wzdłuż rzeki Nurzec i po lewej stronie, gdy przejdziecie Państwo przez mostek, tam widać te grodzisko. Właściwie ślady po nim, no ale co się dziwić, to ponad tysiąc lat historii. W piętnastym wieku Brańsk zaczął zyskiwać na znaczeniu, stając się ośrodkiem handlu drewnem oraz miejscem organizacji sądów ziemskich. W tysiąc czterysta dziewięćdziesiątym trzecim roku Brańsk jako pierwsze miasto na Podlasiu otrzymało, uwaga, miejskie prawa, czyli miastem było prawie trzysta lat wcześniej niż Białystok. Wkrótce potem miasto zaczęło posługiwać się herbem z pogonią, a mieszkańcy Brańska, mamy o tym zapisy, studiowali nawet na Akademii Krakowskiej. Największy rozwój miasta przypada na szesnasty wiek, kiedy to Brańsk stał się miastem królewskim. Zygmunt pierwszy oraz królowa Bona aktywnie wspierali jego rozwój. W tym czasie powstał tu szpital Świętego Ducha, a mieszczanie uwolnili się od wyzysku wojewody wileńskiego, co oznaczało podniesienie poziomu życia w mieście. Można by powiedzieć, że w Brańsku już wtedy żyło się po pańsku, bo dzisiaj, gdy tam będziecie, Państwo często usłyszycie, jak mieszkańcy Brańska właśnie tak mówią. W siedemnastym wieku miasto doświadczyło najazdów i wojen.
Spowodowało to taki spadek znaczenia samego miasta i trzeba było poczekać aż do dwudziestego wieku, który przyniósł miastu rozwój demograficzny. Głównie za sprawą licznie osiedlających się Żydów, którzy w tysiąc osiemset pięćdziesiątym drugim roku otworzyli własną gminę. Nie było to typowe na Podlasiu, dlatego że wiele miast zabraniało Żydom osadnictwa. Brańsk dzięki tej możliwości rozwinął się i to bardzo. Niestety, tragiczne wydarzenia drugiej wojny światowej doprowadziły do zniszczenia miasta. Przede wszystkim w wyniku niemieckich nalotów, bo naprawdę było ich sporo, a także deportacji ludności żydowskiej do obozu zagłady w Treblince. Po wojnie Brańsk powoli odbudowywał swoją pozycję. Mimo trudności mieszkańcy z determinacją angażowali się w rozwój swego miasta i trzeba powiedzieć, że takiego patriotyzmu lokalnego jak w Brańsku dawno nie spotkałem. Chodząc po jego ulicach, to dzisiaj razem z Państwem, często słyszę właśnie o tym, jak jego mieszkańcy kochają Brańsk, jak znają jego historię, jak chcą dbać o jego przyszłość. Dzisiaj w Brańsku mamy trzy tysiące siedemset mieszkańców i tak jak powiedziałem, mamy tu wyjątkową atmosferę. Jeszcze raz powiem, że w Brańsku Państwo bardzo często usłyszycie, w Brańsku żyje się po pańsku. I to doskonale oddaje gościnność i zaangażowanie jego mieszkańców. I w tym momencie możemy spacer skończyć. Ja już Państwa rękę puszczę i od Państwa zależy, czy dalej będziecie poznawać tajemnice Brańska, bo ich sporo jeszcze zostało, czy tyle, co zobaczyliśmy, usłyszeliśmy przed chwilą razem, Państwu wystarczy. Budzimy zabytki, obudźmy też Brańsk.
Budzimy zabytki. Zaprasza Adam Musiuk.